Dzień dobry, witam wszystkich z tej strony Matt, a to będzie materiał związany z grą World of Baldur's Gate, wielkiej mega instalacji, największego moda do gry Baldur's Gate. Mod łączy cztery gry w jedną. Tutaj mamy opis, a w tym odcinku chciałbym pokazać, jak szybko i łatwo dostać się do drugiego rozdziału gry World of Baldur's Gate, czyli część Icewind Dale. Dobra. Wejdziemy sobie w menu. Jeden gracz. Ja tu gdzieś mam chyba zapis gry, który pozwoli zaprezentować właśnie sposób dostania się do... Jest. Ok, wczytamy to. Proponuję na początku zwiedzić wszystkie trzy poziomy więzienia Irenikusa. Tak naprawdę są trzy poziomy, łącząc poziom z uwięzionym dżinem, który za uwolnienie wręcza nam dwuręczną broń, dwuręczny miecz, który znakomicie nadaje się dla Mińska na przykład. Mam jakąś drużynę już stworzoną i tak to wygląda. To jest pierwszy poziom więzienia Irenikusa. Potem jest drugi poziom, w którym spotykamy Yoshimo. Oczywiście potem możemy wrócić, udać się do tego miejsca, gdzie jest pokazany portal teleportacyjny. I tak jak tu będzie napisane, kliknę raz. Tutaj jest mini opis ze strony systemu gry. Jak już zwiedzimy wszystkie poziomy więzienia, możemy się cofnąć tutaj do tego miejsca. Jeszcze raz pokażę na mapie, minimapie. Proszę bardzo. Klikamy jeszcze raz i automatycznie przenosimy się do rozdziału drugiego, czyli Icewind Dale. Proszę bardzo, znajdujemy się teraz na zapleczu lub na strychu, to jak woli, lepiej to nazwać. Wydaje mi się, że to jest strych sklepu.
Oczywiście.
Tutaj mamy już jakieś przedmioty, czary. Możemy sobie to wziąć, nie ma miejsca w plecaku, ale mniejsza z tym. Chcę zaprezentować, jak to wszystko wygląda. I znajdujemy się w sklepie Pomaba. Tutaj byle co wybierzemy. Mamy od razu dostęp do sklepu.
Nie śmiałbym odmówić.
Wychodzimy ze sklepu.
Oj. To jest największy mod do gry. Łączy 4 gry w jedną. Coś wspaniałego. Bardzo dziękuję całej ekipie za pracę, jaką włożyli w mega instalację. Dziękuję i pozdrawiam. Też czasami wracam do tej gry i sobie gram po prostu. No, proszę bardzo, wczytywanie obszaru. Dajemy mapę, mapa świata i proszę, znajdujemy się w East Haven. I to jest mapa drugiego rozdziału. Oczywiście jest też wgrany dodatek. Proszę bardzo. Gdzieś tu mamy chyba Wrota Baldura. Niżej mamy chyba Cienie Amn, o ile się nie mylę. Tak, proszę, o. Tak wygląda mapa po wgraniu ostatniej aktualizacji 1.87. A my udajemy się tutaj. East Haven, proszę bardzo. Minimapa. Możemy kontynuować naszą przygodę w World of Baldur's Gate. Dzięki za uwagę, serdecznie pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Hej, trzymajcie się, czołem!